Halo, halo, dzień dobry. Jedziemy, proszę Państwa. Na parkingu żeśmy się wystali, jest godzina dziesiąta. Kurczaczek, dziesiąta. I jedziemy, mamy załadunek sto pięćdziesiąt siedem kilometrów stąd. Na dwunastą trzy będziemy na miejscu, mamy dostarczenie bezpośrednie do Niemca.
And then,
I właśnie się uświadomiłem, drodzy Państwo, że majówka teraz będzie przecież.
and then,
Kurczaczek, majówka już. To już mamy maj.
turn left. And then, at the roundabout, take the third exit.
To już mamy maj, proszę Państwa. Jejku, jejku, jak ten czas leci.
Take the third exit.
No, także będziemy sobie jeździć, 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 aż nam się znudzi. No, co jest z tą jedynką? Czemu ludzie nie używają kierunkowskazów? Prostsze życie by było. A, a tu była azjatycka restauracja. A, proszę Państwa.
In two hundred meters, turn right.
No, także sobie jedziemy. I będzie nam fajnie. I sobie dojedziemy. Będziemy jechali dwie godziny drogi, kurczaczek jest.
Turn right.
Jest kawałeczek. Czy będziemy przejeżdżać przez Linz? W tej miejscowości Linz to jest więcej tych fotopułapek niż kurde w połowie Włoch. Na jednym moście były cztery. <laughs> No, także będziemy pokazywać trasę drogę.
Thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Kochani, mamy plan już, wiemy co robimy. Jedziemy sobie, proszę Państwa, teraz do Hatnet, coś takiego się to nazywa. Stamtąd jedziemy do Niemca.
In two hundred meters, exit right.
Na jutro rano mamy na siódmą trzydzieści, ósmą rozładunek. Po rozładowaniu jedziemy yy, gdzieś z tymi medykalnymi rzeczami, co, co tam naprawiali te respiratory i tym podobne rzeczy i składali.
Exit right.
To z tym będziemy jechać. Tam jest coś dwieście kilometrów do, do, do w ogóle wszystkiego. I stamtąd po rozładowaniu będziemy mieli Boscha, kartoniki. Co mnie bardzo cieszy z tego względu, że będziemy na naszym <laughs> ulubionym parkingu Shellu. <laughs> To, to, to jest nasz yy, stało, stała weekendowa, no nie? <laughs> Kurde. No, także stała weekendowa będzie długi weekend majowy, czyli sobota, niedziela, poniedziałek, trzy dni stania i odpoczywania. Także jestem zadowolniony, że co prawda wolałbym jakieś nowe miejsca, ale lepsze takie stare, sprawdzone, gdzie będę miał prysznic, gdzie będę miał dostęp do Wi-Fi, będę miał kawiarenkę z dobrym ciastem na weekend, także no zajebiście. E. Super, ja się cieszę. Także teraz dzisiaj mamy jakieś sześćset kilometrów wszystkiego. Jutro mamy jakieś pięćset pięćdziesiąt wszystkiego i weekend. I majówa! <laughs> I majówa będzie, proszę Państwa, majówa będzie. Fajnie, przecudnie, super. Ja się cieszę. Nawet, nawet auto się cieszy, bo tempomat się włączy od pierwszego strzała. <laughs> Ale powiem wam, zimno było, zimno było. Wieczorem se tak troszeczkę nagrzałem auto webastem. No i poszedłem spać, wyłączyłem webasto, no bo duszno, nie ma czym oddychać, jak jest włączone. No i tak koło piątej rano obudziłem się taki... Zęby mi się obijały. Mówię, kurczę, trzeba webasto włączyć. No to włączyłem na chwilę webasto. No i, no i co? No i na chwilę, od piątej do siódmej to była chwila, się człowiek obudził znowu. Trzeba było wstać się przygotować, zjeść śniadanko, ząbki umyć, dwójeczkę ogarnąć, no i co? No i do dziesiątej na parkingu stałem, no ale tak bywa niekiedy. Dobrze, czasami się trzeba wyspać też. Tym bardziej, że było trochę intensywnie.
No, także proszę Państwa, miłego oglądania życzę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, szczególnie tych komentujących, bo robicie robotę, dzięki temu mam ochotę nakręcać dalej filmy i pokazywać wam, bo wiem, że wy się czymś interesujecie, zadajecie pytania i tak dalej, to bardzo miłe. A powiem wam, że w trasie to nie jest takie hop siup, że kurczę, edytować filmy, szukać internetu, siedzieć przy jednej kawie cztery godziny, żeby, żeby wrzucić film na YouTube'a, to powiem wam, że kurczę, zamiast się ciepnąć spać, to człowiek siedzi i robi, no nie? No, ale to bardzo miło, bardzo, bardzo, bardzo miło. No, fotoradarek. Ale tutaj sto trzydzieści, my stówką jedziemy, także spokojnie. No, mamy sto trzydzieści siedem kilometrów jeszcze. No to jedziemy! <laughs> Jadę, wcinam winogrona i zobaczcie widoczek, jak góry widać. No, kurczaczek. I zawsze to robi robotę. Aż miło. Jak widać takie szczyty. Szczególnie ta jedna górka taka tutaj. Taka jeszcze biała u góry. No, zostało jeszcze sto kilometrów do celu. Jak niście. Może jak będziemy bliżej, to będzie lepiej widać.
I'm overheated,
Robi robotę.
can hardly sleep at night,
Jeszcze to pole rzepaku. Kurczaczek.
doing crazy dreaming.
Jadę i mi się Micha cieszy jak nie wiem.
You're the reason why.
Ajajaj.
Hiding by the
Lubimy takie, takie.
losing my mind.
Pięknie, naprawdę pięknie.
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here For the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you
Ale droga, proszę Państwa, normalnie jak ja uwielbiam takie miejsca. Jak się tu fajnie jedzie, zakrętów trochę. Tutaj zwolni, tutaj przyspieszy. Hmm, pięknie, tam jeszcze śnieg na górze widać. Ale ślicznie. Śliczności takie drogi. Aż miło. Hmm. Te domki takie udekorowane roślinkami. Ta zieleń tych pastwisk, pól. Ojej. Dla takich chwil warto jeździć w pracy. No jakie prawdopodobieństwo by było, żebym to zobaczył nie w pracy?
Ale pięknie. Ale pięknie. Tutaj jedenaście stopni jest jeszcze. No, traktorem. Ajajaj. Hmm. Wow. Powiecie, czym się facet podnieca. Ale jak się przejedzie dwa dni tylko autostradą i się zjedzie z autostrady, żeby przejechać taką dróżką, to to jest takie wow, urozmaicenie. A, tu jeszcze jakieś jeziorko będzie zaraz. Hmm. A jak pięknie. Po prawej będzie jeziorko. Jest! Zalana woda. Po słowacku.
No, motorkiem to bym też tutaj przyjemnie. Uwaga, motorem. Mmm, tam jeszcze śnieg. No to i co, takie wysepki porobili dla rybaków, czy co? <laughs> No, motorkiem by tu fajnie było. No, wszystko w latach. Jeszcze trochę zakrętów ostrych. Ładnie zabezpieczone te górki, skałki, żeby nic nie pospadało siatką. Wszystko musi spadać, no. Hmm. Mm, drogę naprawiają, murek robią, proszę jak ładnie. Woda ma taki fajny górski kolor. O, tam ktoś pontona wyciągnął na dół, no. Kamperek z pontonem, super sprawa. Super. No i taki domek nad jeziorkiem. No proszę państwa, kurczaczek. Ach. Jeszcze w górach nad jeziorkiem.
No wiem, że się wlokę, no. Jakbyś jechał dużym, też byś się wlókł. Pan będzie chciał łódeczkę wypróbować. Hmm. Jeszcze mamy cztery kilometry do celu. Ach. Czy zaraz jakąś kawkę zrobić? Coś zezreć? O, jaki wodospadzik. Hmm. Tutaj stromo w dół, powiadacie. Dobrze, będzie stromo w dół. A niech pan nie skraca se zakrętów. Hmm. A tu już rzeka tylko.
Ale ślicznie się. Tamten śnieg jeszcze, taki bielutki, ładny. I tutaj roboty drogowe mają. <laughs> Znowu. O, elektrownia? No, koniec sześćdziesięciu, pięćdziesiąt się zaczyna. Hmm, hmm, hmm. Jaka ładna droga. A tu tirem nie można było. Było do trzech i pół tony tylko. Jak on tym tirem tam przejedzie przez te górki? Przez te zakręty? Tam wąziutko jak nie wiem. Ale nie malowniczo? Ajejejejej. Mm. No to jesteśmy na miejscu. Tutaj nasza firma jest.
Z Holster tutaj. Nie. Albo? Tu nie ma wjazdu. Tu nie ma wjazdu, tam jest wjazd. Tutaj jest wjazd.
You have reached your destination.
Tylko teraz gdzie? Zaraz się dowiemy, tu jakieś rampy są i tym podobne rzeczy. Ponoć będziemy ciężkie rzeczy wieźli. A jak ciężkie, to się zaraz okaże. Dobra, tu se staniemy. I szukamy biura. Mamy to, proszę Państwa, stalowe rzeczy będziemy wieźli. Na to wychodzi. No, dzisiejszy odcinek będzie podzielony na pewno. <laughs>